Punkt czwarty. Przygotowanie do obrony tylko następujących obszarów Polski. Warszawy wraz z okolicami, Gdyni wraz z okolicami, terenu Karpat wraz z przylegającym do nich Lwowem. Równocześnie obszar Karpat byłby jedynym miejscem zarówno obrony, jak i ataku. To stamtąd ruszyłoby kontruderzenie w kierunku Słowacji. Obrona tylko niewielkiej części Polski o wybitnych walorach strategicznych, politycznych i wojskowych pozwoliłaby na nasycenie tych terenów w niezbędną artylerię, wsparcie lotnicze, łączność, logistykę, zapasy materiałowe i osobowe. Wyżej wspomniane tereny z punktu widzenia psychologicznego, propagandowego oraz dyplomacji międzynarodowej powinny być bronione jak najdłużej. Wówczas i pomoc wojskowa aliantów miałaby jakiekolwiek uzasadnienie. Ta zaś miałaby docierać do Polski od południa, a nie od północy, gdyż od strony Bałtyku blokowałaby ją silna flota niemiecka. Niemniej ważnym celem obrony Warszawy i Gdyni byłoby jak najdłuższe skupianie na sobie głównego impetu wojska niemieckiego. W tym czasie należało zaskoczyć wroga na kierunku karpackim, dokonując tam kluczowego kontruderzenia, o którym mowa w punkcie szóstym. Równocześnie silne lotnictwo polskie, o którym mowa w punkcie siódmym, miało nie dopuścić do sytuacji, w której Niemcy po zajęciu zachodniej części Polski wstrzymaliby działania wojenne i szukaliby akceptacji na arenie międzynarodowej aneksji tych terenów. Ciągłe kontrataki z powietrza uniemożliwiałyby zamrożenie konfliktu. Kontrataki z powietrza, a jak i trzeba wypady oddziałów lądowych wyprowadzane z Warszawy i Gdyni na otaczającą ją armię wroga, prowokowałyby i przymuszały go do aktywnego zdobywania tych miast, zamiast tylko blokowania ich mniejszym potencjałem wojska. To z kolei opóźniałoby skierowanie przez wroga dużych sił na zatrzymanie polskiego kontruderzenia w kierunku Słowacji. Tymczasem samo polskie uderzenie z kierunku Karpat na pozostającą w sojuszu z Rzeszą Słowacją wykluczałoby nie tylko wariant tzw. monachijski odnośnie Polski, ale tworzyłoby warunki do wojny światowej, w której Polska byłaby jednym z podmiotów, a nie tylko przedmiotem innych, o czym mowa w punkcie szóstym. Punkt piąty. Wyszkolenie, zmobilizowanie wystarczającej liczby rekruta. Karpaty wraz z Lwowem, Warszawa z okolicą oraz Gdynia wraz z okolicą powinny być bronione przez minimum odpowiednio 1,5 miliona zmobilizowanych, 800 tysięcy zmobilizowanych oraz 200 tysięcy zmobilizowanych.
Równocześnie siły karpackie, w liczbie wspomnianych już 1,5 miliona zmobilizowanych, byłyby podzielone na dwie armie. Jedna broniłaby wyznaczonego dla nich obszaru, druga zaś dokonałaby przełamania ataku wroga na granicy ze Słowacją, po czym dążyłaby silnym kontruderzeniem do zajęcia tego państwa, będącego w sojuszu z III Rzeszą. Punkt szósty. Kontratak armii polskiej na kierunku słowackim. Zakłada się przełamanie ataku sił niemiecko-słowackich na linii Karpat kontratakiem armii polskiej oraz wkroczenie i opanowanie Słowacji. Zakładamy przy tym, że atak niemiecki od strony Karpat byłby, tak jak w 1939 roku, najsłabszy. Aby to zagwarantować, należałoby wykonać wiele działań mylących i maskujących koncentrację sił polskich na tym kierunku. Same góry sprzyjają tego rodzaju maskowaniu. W przypadku, gdyby Niemcy ze Słowakami nie uderzyli od południa, to i tak należałoby zająć Słowację, podając jako powód pozostawanie tego kraju w sojuszu z Hitlerem. Zajęcie Słowacji byłoby kluczowe dla obrony Polski w 1939 roku. A wszystko dlatego, że rejon polskich i słowackich Karpat to teren najważniejszy z punktu widzenia strategicznego nie tylko Polski, ale i całej Europy Środkowo-Wschodniej. Zajęcie Słowacji przez Polskę tworzyło jedyny realny hub dla pomocy aliantów. Równocześnie rozdzieliłoby Rzeszę Niemiecką od Rumunii, która jeszcze wtedy nie była przez nią zwasalizowana. Pozwoliłoby to przy zręcznej dyplomacji na dołączenie Rumunii do koalicji antyhitlerowskiej. A to wywołałoby historyczne tsunami. Oddalałoby szansę na powtórzenie zgubnego dla Polski wariantu sojuszu Zachodu z Rosją przeciwko Hitlerowi. A to dlatego, że rumuński sojusz z Zachodem wywołałby prawdopodobnie reakcję Stalina polegającą na ataku na Rumunię. Wówczas to Rosja byłaby uważana za agresora, który eskaluje wojnę. Rumunia w koalicji z Zachodem przeszkadzałaby dla Stalina w złamaniu oporu Polski w tej części Karpat, którą uważał za swoją na mocy układu Ribbentrop-Mołotow. To po pierwsze. Po drugie, niezwasalizowana przez Hitlera Rumunia, nie mająca silnego protektora, stanowiłaby łakomy kąsek dla Sowietów, którzy łapczywym okiem patrzyli na ten kraj. Pamiętajmy, że Rumunia dała się łatwo zwasalizować Niemcom ze względu na zagrożenie płynące ze strony sowieckiej Rosji. Aby przeciągnąć Rumunię na stronę aliantów, trzeba by było, żeby państwa zachodnie dały jej gwarancję ochrony nie tylko przed Niemcami, ale i przed Rosją sowiecką. To mogłoby poróżnić Stalina z Anglią i Francją.
Sojusz Rumunii z tymi dwoma państwami wcale by nie gwarantował, że Rosja by nie zaatakowała Rumunii. Mogłaby to zrobić, choćby dlatego, żeby podpisany sojusz Rumunii z aliantami nie nabrał z czasem realnej mocy sprawczej i nie utrudniał jej tym samym realizacji celu polegającego na opanowaniu całej Europy Środkowej. Myślę jednak, że nawet przy niewystarczającej z początku pomocy aliantów dla Rumunii i Polski, oba te kraje, przynajmniej na terenie górzystym, miałyby szansę obronić część terytoriów, które z kolei łączyłyby się w niektórych miejscach z Bułgarią od południa, skąd z czasem strumień pomocy wojskowej aliantów byłby coraz większy. Nie podzielam zdania, że w sytuacji dłuższego oporu Polski i Rumunii Zachód by nie pomógł. Anglia w 1939 roku wprawdzie nie była w pełni przygotowana do wojny, ale była świadoma już, że musi powstrzymać Niemcy, które zagrażały jej dominacji jako mocarstwa światowego. Realna walka Polski i Rumunii na froncie mogłaby spowodować, że Zachód wsparłby materiałowo te kraje. Za tym poszedłby też werbunek do wojska polskiego rekruta polonijnego na Zachodzie, tworzyłyby się ochotnicze cudzoziemskie legiony i tym podobne. Pamiętajmy przy tym, że atak Rosji na Rumunię mógłby poróżnić ją z Niemcami, którzy uważali ten region za swój. To też stawia pod znakiem zapytania atak będącego jeszcze w sojuszu z Niemcami Stalina na Rumunię. Równie dobrze Stalin i Hitler mogliby w ogóle nie brać pod uwagę Rumunii jako następny cel, póki do końca nie pokonaliby Polski i nie uzgodnili między sobą obszaru swoich wpływów i kierunku ekspansji. W związku z tym scenariuszów byłoby kilka, więcej nawet niż wyżej wymienione, ale w odróżnieniu od 1939 roku my bylibyśmy z dużym prawdopodobieństwem nadal w grze, jako podmiot, a nie tylko przedmiot polityki innych, z własnym wojskiem, z silną Polonią, strukturami polityczno-gospodarczymi na Zachodzie oraz z zachowanym częściowo terytorium. Odnośnie terytorium Polski, to zostałoby ono w pierwszym miesiącu walk pomniejszone o 80%, ale zarazem powiększone o dogodne do obrony terytorium Słowacji. Do tego dochodziłoby terytorium ewentualnego sojusznika, to jest Rumunii. Przy takim dynamicznym układzie jeden nierozważny ruch Stalina mógłby spowodować, że nigdy nie byłby brany pod uwagę jako sojusznik aliantów. To zaś mogło zmienić losy Europy Wschodniej na inne niż te po 1945 roku. Nie mówię, że na pewno to wszystko dobrze by się skończyło, ale szanse na to wzrosłyby znacznie.
Dlatego warto byłoby, aby Polska w 1939 roku miała opracowaną tego typu koncepcję, nie w ogólnych zarysach, jak ja to zrobiłam, tylko w każdym szczególe. Kończąc ten podpunkt, chcę podkreślić, że nie zgodzę się z nikim, kto twierdziłby, że region polsko-słowacko-rumuńskich Karpat nie miał ogromnego potencjału militarno-strategicznego, o którym tu piszę. Niezauważenie tego potencjału przez polityków Europy Wschodniej zaprzepaściło szansę tego regionu na wyjście obronną ręką z hektabomby polityczno-społecznej, jaką zgotowali mu Niemcy i Rosja. Punkt 7. Kluczowe uzbrojenie niezbędne dla realizacji niniejszej koncepcji. Z najnowocześniejszej broni ofensywnej ze względów na słabe możliwości finansowe naszego kraju należało rozbudowywać jedynie lotnictwo. Jak pokazała wojna, dominacja w powietrzu paraliżuje działania wroga na lądzie. Nawet brak tej dominacji, ale zachowanie pełnej zdolności bojowej lotnictwa to byłoby minimum, które umożliwiałoby uporczywą obronę polskich sił lądowych oraz okresowe nękanie wroga na linii frontu oraz na jego zapleczu. Równocześnie silne lotnictwo sprawiłoby, że nie musielibyśmy prowadzić wojny granicznej ani wojny manewrowej na zachodzie kraju. Wojna graniczna była z góry skazana na porażkę ze względu na niekorzystny układ granic oraz różnice potencjałów pomiędzy Polską a Niemcami, w tym głównie w sile ognia, łączności, nasyceniu nowoczesną logistyką oraz samej liczbie żołnierzy. To samo dotyczyło wojny manewrowej, w której z braku siły ognia, mobilności i odpowiedniej łączności armie polskie ulegały rozbiciu na izolowane grupy, które były rozpraszane, otaczane i unicestwiane. Wracając do samego lotnictwa, należało wyprodukować oraz dokupić jak największą ilość myśliwców i bombowców w proporcji 4 do 1. Ogółem liczba samolotów nie powinna być mniejsza niż 2500 sztuk. Dla uzyskania tego minimum stanu liczbowego samolotów należało zrobić wszystko, co możliwe. Bez silnego lotnictwa obrona w oparciu o miasta Warszawę, Gdynię i Lwów byłaby bez sensu. Raz, że bez niego nie obronilibyśmy tych miast. Dwa, że zamknięte wojska polskie w tych ośrodkach nie mogłyby wykonać żadnego manewru. Natomiast dysponując manewrem lotniczym, można między innymi utrudniać działania frontowe wroga, komunikować się ze światem zewnętrznym, odwracać uwagę Niemców od kluczowego kierunku karpackiego.
Aby to finansowo udźwignąć, należało sprzedać flotę morską, która okazała się praktycznie bez znaczenia w kampanii wrześniowej. Sprzedać należało również wszystkie czołgi oraz część taboru konnego, zwłaszcza że zgodnie z niniejszą koncepcją nie planuje się otwartej walki manewrowej na terenach nizinnych. Ze względów praktycznych, ale i finansowych cała logistyka lotnicza, łącznie z lotniskami, znajdowałaby się w obrębie bronionych miast, gdzie w gąszczu ulic można łatwo kryć przed wrogiem gotowe do startu samoloty. Część infrastruktury drogowej i budowlanej tych miast byłaby zaadoptowana jako pasy startowe, magazyny lotnicze i tym podobne. Co do rozmieszczenia samolotów, to minimum 1000 powinno bronić Warszawy, minimum 1000 powinno być we Lwowie. Między innymi, aby wesprzeć polską armię na kierunku kontrataku na granicy ze Słowacją, o którym mowa w punkcie 6. Reszta, to jest minimum 500, skierowana byłaby do Gdyni. Samolotami w 1939 roku powinny być co najmniej polskie PZL P-24 oraz polskie bombowce PZL-37 Łoś. Pamiętajmy, że w 1939 roku około 220 polskich myśliwców gorszych niż wyżej wymienione, działających na dodatek w warunkach totalnej dominacji Luftwaffe, zestrzeliło około 150 samolotów wroga, a załogi bombowe 8 niemieckich samolotów. Wiele samolotów wroga zostało również poważnie uszkodzonych. Ponadto kolejne 100 samolotów wroga zestrzeliła artyleria przeciwlotnicza. Ogółem Luftwaffe poniosła duże straty, 734 poległych lotników i 285 zniszczonych samolotów. Pomyślcie, co by się stało, gdybyśmy mieli minimum 2,5 tysiąca samolotów i to nowocześniejszych od tych niż w 1939 roku. Dodatkowo, prócz samolotów, powinniśmy byli inwestować w artylerię przeciwlotniczą oraz artylerię mniejszego kalibru przystosowaną do ataku w górach. Aby